No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj z rana zrobię szybko karmę, bo wczoraj yy, krowy nie zdążyłem na dwa dni nakarmić. Jałówki są na dwa dni nakarmione. Teraz tylko jednego miksa zrobię dla krów. Ogólnie siano już mam przygotowane, pryzmę nie muszę odkrywać. Także na spokojnie mi się uda to zrobić. Tam w przeciągu dwudziestu pięciu minut. I ten, odczepiam miksa i podczepiam kultywator i jadę na chwilę, znaczy na chwilę, nie wiem ile tam hektarów ma. Yy, muszę mu uprawić yy, jedno pole i wtedy muszę jeszcze jechać z szaferem trochę na usługi do jednego znajomego, bo ten, bo tam na budowie trochę ziemi trzeba po, poprzerzucać i się ten, yy, no, zdeklarowałem, że mu tam, yy, jak to się nazywa? No, że mu to zrobię, także będę musiał do niego jechać dzisiaj, bo ten, dzisiaj i jutro do rana jeszcze ma u zagęszczarkę. No a tak mi bardziej dzisiaj jeszcze pasuje, bo jutro nie wiem, czy bym się wyrobił, także yy, pojadę dzisiaj. No, brat pojechał do sklepu ogarnąć yy, tą zębatkę taką jedną yy, do tej przekładni napędowej. No i zobaczymy, jak to będzie. Czy, czy dostanie, czy będzie musiał zamówić. To teraz nie wiadomo, teraz wszystko, za wszystkim trzeba czekać. Dobra, ja, ja karmię na szybko i widzimy się później. No i dobra, mam nakarmione krowy, odczepionego miksa, podczepiam kultywator i jedziemy. No ja już kultywator mam podczepiony, będę szedł na, jechał na usługi, a kamerę zostawię w warsztacie, że będziecie mogli zobaczyć, co tam chłopaki będą robić. No, wczoraj nie zdążyłem y, tego do znajomego pojechać ładowarką tą ziemię prze, przerzucić. Kurde, łyżkę trzeba umyć jeszcze. No także dzisiaj jadę z rana i ten, i Tak godzinka roboty prawdopodobnie to jest. Muszę zobaczyć, czy płyn jest. Kamerkę zostawię chłopakom. O, dzisiaj ogólnie ma przyjść też druga kamerka, także znowu będzie można na dwie kamerki nagrywać. I ten. I, i będzie to lepiej wyglądało. Dobra. Kamerkę zostawiam u chłopaków w warsztacie. Zobaczymy, co, co im się tu uda zrobić. Ogólnie do kowala jest y, oddane y, dwie tulejki. Jedna, która tu się mieści, y, która tutaj wchodzi, jedna, która tutaj wchodzi, będzie zespawane i będzie bezpośrednio napęd, y, przekładnia na, na wał robiony. Bo tu kombinowaliśmy najpierw, miała tutaj być ta przekładnia i zębatkami z łańcuchem miało być przeniesienie napędu, ale stwierdziliśmy, że to te łańcuch, ten łańcuch będzie się tu brudził, będzie pękał prawdopodobnie od obciążenia, także dajemy bezpośrednio. Tutaj wałek idzie do tego wałka, tu przekładnie i do ciągnika. Tak będzie to rozwiązane i tyle. Dobra.
<laughs> Ja nie wiem. Ja nie lubię tak przy kamerze. Hmm? Czy co tu gadać? A więc mamy już e, tulejkę. Kawałek. Teraz trzeba... Ojej, mi się zabił. Trzeba wiercić w płycie dziury. Spróbujemy do tego użyć pewien patent. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wyłączyło się.
Nie, tylko się ekran włączył. Teraz według teorii internetu powinniśmy położyć blachę. Powinno się odbić.
Powinno się odbić. Czekamy z niecierpliwością.
Coś takiego, nie?
Mhm. Wow!
U, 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 wow!
Ładnie robione.
I teraz środek doznaczyć i wywiercić.
Mhm. Jak dobrze, że mamy siurtę.
A, a, a. Lifehacki z internetu.
Mhm. Ciemno, kurwa. Pasuje?
Mm. Tak nie bardzo.
Nie, ten patent nie działa.
A z tym może być problem.
Mm. Tylko, że pilnikiem.
No, tego nie złapię.
Co?
Tego tak nie złapię.
Trzeba będzie pilnikiem chyba trochę rozkalibrować.
Mhm.
Tutaj, w tym kierunku, co?
No.
Zdjąć na imadło i jazda sobie.
No i dobra, już jestem z powrotem. Odczepiam kultywator, bo już jest dosyć późno, już jest. Eee, która godzina? No już jest dwunasta. Także najpierw robię karmę i potem dopiero pojadę dokończyć to kultywatorowanie. No bo wczoraj tam znajomy nie zdążył wszystkiego rozwieść i tam zostały tam z ile? Dwa, trzy hektary. Także no, będę musiał jeszcze pojechać później to dokończyć. Dobra, ja zaczepiam, robię miksa i widzimy się później.
Coś im chyba poszło nie tak.
Ała. Pojedziemy zaraz testować. Silnik może być troszeczkę trochę słabo łapie. Jo, dobry.
Jedziemy testować.
Coś takiego, nie?
A jakiś piekarnik masz?
Tak. O, panie! Położę jedno położę. Bądź wypadł. A wstajesz!
Trzeba jakoś go przymocować.
Może wciągnij, to będzie fajnie wyglądać.
A składanie i rozkładanie? No, teraz?
O, chłopaki, zajebiście zrobiliście.
Co, przekaźnika nie możesz znaleźć?
Dawaj przekaźnik! A to to włożysz?
Ile wziąłeś?
W ogóle nie wziąłem, bo nie mogłem.
pięćset czterdzieści, no. pięćset czterdzieści eko teraz.
Uciekaj, bo, bo, bo.
No, bateria już jest prawie pusta, także rozłączam jej od czasu do czasu. Ale pierwszy test przeszła pozytywnie, tak mi się wydaje. No i dobra, ja... Ja tu już, no jest trochę później w sumie. Kultywatorem jadę do znajomego. Tam zrobić. To dokończyć to pole, bo wczoraj zrobiłem, jak nie wiem czy już mówiłem, ale wczoraj zrobiłem te trzy hektary, tam trochę ponad godzinkę. No teraz tam zostały powiedzmy te trzy hektary. No i jadę to zrobić. Wcześniej chciałem jechać, no ale znowu mnie y, sprawy biurowe zatrzymały, że tak powiem. No i musiałem trochę posiedzieć przy biurku. No, ale już teraz jadę. Chłopaki zaraz będą oprzątek już robić i jadą do domu. Także no, tam maszyna fajnie chodzi. Teraz będziemy jeszcze wzmacniać, wzmacniać tą żmijkę. Będziemy wspawywać jeszcze, no będziemy tam jeszcze wspawywać pręt zbrojeniowy do, do okoła żmijki. Tam na tym rancie, co jest. No i wtedy jeszcze trzeba będzie obudowę zrobić z blachy, żeby tam nie rzucało tego obornika w powietrze. No i wtedy, wtedy próba generalna będzie. Myślę, że w następnym tygodniu pod koniec coś tam uda się przetestować. No i sobie działam tutaj. Tu już jest y, to co wczorajsze. Pierwszy pasek tutaj jeżdżę. Zaraz wam pokażę. Otworzę tutaj. Tak to wygląda. Ładnie rzuca ziemią. Obornik cały przykryty. Gdzieniegdzie tylko te yy, no pozostałości po kukurydzy widać. No, także jest, jest elegancko. No mówię, ja tu będę robił dalej. Mam jeszcze trochę do zrobienia, także na dzisiaj to by już było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Także dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.